24 lipca to data wyjątkowa dla naszej formacji policyjnej. 104 lata temu, gdy tego dnia została powołana Policja Państwowa. Choć od 24 lipca minęło kilka dni, to nie szkodzi, by dzisiejszy dzień był świętem każdego policjanta w Żyrardowie, a także każdego pracownika naszej komendy.
Panie nadinspektorze, dowódca uroczystości, podkomisarz Szatkowski, melduje gotowość do rozpoczęcia uroczystej zbiórki z okazji obchodów Święta Policji Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie.
Święto Policji to ważna data w kalendarzu działań zarówno w powiecie, jak i w naszym kraju, ponieważ jesteście służbą jedną wyjątkową, która w swojej nazwie ma już część słowa Polska. Dbacie o bezpieczeństwo, porządek i ład w różnych miejscach. Tam, gdzie jesteście posłani, tam działacie, by drugi człowiek mógł czuć się bezpiecznie. W imieniu powiatu żyrardowskiego chciałem serdecznie podziękować za tę służbę wszystkim funkcjonariuszom, ale także pracownikom cywilnym, ponieważ dzięki Państwu możemy czuć się bezpiecznie w naszych miejscowościach. Piękne działania pani komendant sprawiają, że w szeregach policji jest coraz więcej kobiet. Mam nadzieję, że jeśli chodzi o personalia, coraz więcej osób będzie wstępowało do policji. Zachęcajmy do tego, ponieważ służba dla drugiego człowieka, ale też i dla ojczyzny, to duma. Chcielibyśmy jako powiat, by właśnie nasi funkcjonariusze czuli się dumni z pełnienia tej funkcji i by nowi przystępowali także do tego zacnego grona. Razem, kiedy zadziałamy, zachęcimy wielu młodych. Stąd też klasy mundurowe, choćby w liceum w Puszczy Mariańskiej i z tego także jesteśmy dumni. Życzę Państwu wielu owocnych lat służby, wytrwałości, byście nigdy nie zwątpili w swoją misję i w to, że czynicie dobrze dla drugiego człowieka. Chciałem z panem Stanisławem Nalejem, członkiem zarządu powiatu, przekazać taki kosz obfitości, a także list takiego podziękowania i gratulacyjny.
Ja Wam bardzo dziękuję za służbę. Jestem po 2 latach pracy w garnizonie mazowieckim dumny z tego, że codziennie realizujecie zadania profesjonalnie. Ponad 1000, 1500 czasami interwencji każdego dnia na Mazowszu. Każda interwencja załatwiona w sposób profesjonalny, z narażeniem życia. Sami wiecie, jak jest na ulicy. Sami wiecie, że czasami zdarzają się trudne sytuacje. Za to bardzo, bardzo Wam dziękuję. O Waszym profesjonalizmie świadczy tutaj przykład pana starszego sierżanta, już dzisiaj, że tak powiem, pana Pawła. Panie Pawle, jeszcze raz gratuluję. To jest ogromny zaszczyt wyróżnienia pana tym medalem.
Pawła znamy od 5 lat. Jest naszym kolegą. Pracował w Żyrardowie, od roku pracuje w Mszczonowie. Dzielnie realizuje zadania dzielnicowego, wiejskiego, ale przede wszystkim jest bardzo odważnym człowiekiem. Paweł, dziękujemy Ci bardzo, że z nami jesteś. Dziękujemy Ci za Twoją postawę. Życzymy Ci dalszych sukcesów i mniej takich sytuacji, abyś musiał siebie narażać, ale nie przestawaj dobrze działać i dbaj o zdrowie, o życie innych ludzi.
Starszy sierżant Paweł Nietrzebka został odznaczony za bohaterski czyn, jakiego dokonał. W dniu 1 lipca 2023 roku podczas urlopu wypoczynkowego uratował życie tonącemu mężczyźnie.
Panie sierżancie, bardzo dziękuję, jestem dumny, a w poniedziałek czeka pociąg.
Panie Pawle, jeszcze raz bardzo gratuluję, bardzo dziękuję. To jest bardzo ważny medal dla całej organizacji naszej, dla całej policji. Pana podkomisarza, którego ja znałem osobiście 2 dnia, troszeczkę pracowałem w Warszawie, spotykaliśmy się gdzieś tam na służbie. Bardzo, bardzo gratuluję, bardzo dziękuję za taką postawę. Jestem dumny, że mogę być Państwa, że tak powiem, kolegą, szefem, przełożonym.
Szanowni Państwo, policjanci oraz pracownicy cywilni Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie zostali również wyróżnieni. Medal za zasługi dla Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów Województwa Mazowieckiego aspirant sztabowy Paweł Olszak, zastępca naczelnika Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Medal 30-lecia Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów starszy aspirant Dariusz Tomaszewski, specjalista Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Na stopień komisarza policji podkomisarz Tomasz Adamczyk, pierwszy zastępca komendanta powiatowego policji w Żyrardowie. Na stopień aspiranta sztabowego policji starszy aspirant Paweł Olszak, zastępca naczelnika Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Na stopień starszego aspiranta policji aspirant Dariusz Tomaszewski, specjalista referatu dochodzeniowo-śledczego Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Na stopień aspiranta policji młodszy aspirant Andrzej Sionek, naczelnik Wydziału Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Młodszy aspirant Łukasz Bońkowski, technik kryminalistyki Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Na stopień sierżanta sztabowego Policji starszy sierżant Łukasz Drdzeń, dzielnicowy Zespołu Dzielnicowych Komisariatu Policji w Mszczonowie. Starszy sierżant Dominik Kmieciak, referent ogniwa patrolowo-interwencyjnego Wydziału Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie.
Starszy sierżant Marcin Komorek, dzielnicowy rewiru dzielnicowych Wydziału Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Starszy sierżant Tomasz Królikowski, referent Zespołu Operacyjno-Rozpoznawczego Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Starszy sierżant Adam Młynarski, referent Zespołu Poszukiwań i Identyfikacji Osób Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Starszy sierżant Anna Młynarska, referent referatu dochodzeniowo-śledczego Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Starszy sierżant Magdalena Rutkowska, kontroler Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Sierżant Karol Mamra, referent referatu dochodzeniowego śledczego Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Sierżant Paweł Nietrzebka, dzielnicowy Zespołu Dzielnicowych Komisariatu Policji w Mszczonowie. Sierżant Dominika Sochacka, referent Zespołu Kryminalnego Posterunku Policji w Wiskitkach. Sierżant Paulina Wojdalska, kontroler Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Na stopień starszego posterunkowego Policji. Posterunkowy Damian Kowalski, policjant ogniwa patrolowo-interwencyjnego Wydziału Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Posterunkowy Mateusz Kuberski, policjant Zespołu Patrolowo-Interwencyjnego Komisariatu Policji w Mszczonowie. Posterunkowy Łukasz Niewczas, policjant Zespołu Patrolowo-Interwencyjnego Komisariatu Policji w Mszczonowie. Posterunkowy Michał Owczarczyk, policjant Zespołu Ochronnego Wydziału Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Posterunkowy Roxana Rejnowicz, policjant Ogniwa Patrolowo-Interwencyjnego Wydziału Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Posterunkowy Damian Rudnik, policjant Ogniwa Kontroli Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Posterunkowy Marcin Wilkowski, policjant Ogniwa Kontroli Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Posterunkowy Weronika Wójcik, policjant Ogniwa Patrolowo-Interwencyjnego Wydziału Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie. Posterunkowy Damian Ziąbski, policjant referatu dochodzeniowo-śledczego Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie.
Dziękuję Wam za ten profesjonalizm. Życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Życzę awansów, dobrego wszystkiego dla Waszych rodzin. Bo to oni też poświęcają swoje godziny na to, żeby z Wami, Was przygotować do tej służby. I gratuluję im takich córek, synów, mężów, żon. Bardzo serdecznie Państwu za to dziękuję. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy wspierają Komendę Powiatową w Żyrardowie.